Witam Państwa serdecznie. Dziś, na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów opowiem trochę o patriotyzmie, a ponieważ patriotyzm można w różny sposób manifestować, no to można go manifestować w ten sposób, że zbiera się przedmioty związane z przeszłością swojego kraju. Ponieważ trzeciego maja mamy, mamy rocznicę Konstytucji trzeciego maja, a drugiego maja jest święto flagi polskiej, myślę, że mógłbym Państwu zacząć od flagi polskiej. Proszę zobaczyć na przedmiot, który oczywiście już był kiedyś prezentowany na jakichś wystawach, ale jest on bardzo ciekawy z uwagi na wiele takich punktów, które właśnie nawiązują do dzisiejszej audycji. Proszę zobaczyć, tutaj mamy flagę biało-czerwoną i pisze Boże coś Polskę. Jest to przedmiot związany z emigracją do Ameryki, ponieważ po jednej stronie mamy stary kraj, czyli Polskę, a po drugiej stronie mamy amerykańskie. Zresztą z drugiej strony jest tutaj flaga też i polska, i amerykańska. Jeszcze na dodatek mamy pięknego orła, który swoimi skrzydłami chroni kraj. No i oczywiście mamy panią, która jest w stroju krakowskim, tak, czyli też w stroju ludowym polskim i w tym całym takiej ramce do fotografii mamy przekazane bardzo, bardzo dużo treści patriotycznych. Oczywiście wydając jakąś książkę, która na przykład mówi o szlachcie polskiej, czyli też o grupie ludzi, którzy bardzo reprezentowali Polskę. Proszę zwrócić uwagę na wspaniałe właśnie znaki, czyli polskiego orła i pogoń litewską, czyli okres Unii Polsko-Litewskiej. Jest to książka wydana w tysiąc dziewięćset piątym roku w Poznaniu i ponieważ wtedy byliśmy pod zaborem niemieckim, każda możliwość pokazania polskich symboli była dobra, a to naprawdę było jedno z bardziej eleganckich wydań herbów szlacheckich, a tym się wiele osób interesuje. Oczywiście, jeżeli mamy dzieje Polski, też wiadomo, piękna oprawa i również ten sam symbol powtórzony. Jest to też bardzo ciekawy sposób manifestowania swojej tożsamości narodowej. Oczywiście kolejne czerwone Ponieważ, no, tak jak już wspomniałem, mamy flagę biało-czerwoną, ale był czas, kiedy był po prostu orzeł na czerwonej, na czerwonym tle. Także te tutaj znaki nawiązują do tradycji naszego godła i tu też bardzo ciekawa publikacja, bardzo ciekawa rzecz. I jest to Tarcza Polska, czyli jest to książeczka do modlenia, ale jest to też o tyle ciekawe, że wydane w, w Gródku w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku i bardzo ciekawe, ponieważ na samym początku jest kalendarz historyczny, czyli wszystko, co się w danym miesiącu wydarzyło w poszczególnych dniach, jest tutaj przypomniane i jest to, bardzo jest to ciekawe, ponieważ było to własnością jednej z bardzo znanych rodzin leszczyńskich. Skoro już mówiliśmy o Konstytucji trzeciego maja, proszę zwrócić uwagę, filiżanka porcelanowa, ładny uchwyt. No tu proszę zwrócić uwagę na te znaczki, jednocześnie wskazuje to, że jest to werbelek, czyli coś związanego z uroczystościami, bo na każdej uroczystości werble dodają dużo takiej powagi. I tu proszę bardzo, również mamy Konstytucja roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden, czyli coś na cześć, na cześć, jeżeli chodzi o patriotyczne tutaj motywy. No, sama, sam wyrób jest wykonany na terenie Czech, ponieważ, no, tak jak wspomniałem, Polska była pod zaborem i zaborcy nie za bardzo byli za tym, żeby manifestować swoją polskość, więc tego typu rzeczy były robione najczęściej poza granicami kraju. I też proszę zwrócić uwagę na właśnie też pięknego polskiego orła. Tutaj patrząc na tą filiżankę się też zastanawiam, że jest tutaj troszeczkę zmieniona grafika naszego, naszej flagi, ponieważ no, patrząc, jeżeli tu jest grot, to u góry mamy czerwone, na dole mamy białe, ale we współczesnej historii też się zdarzają takie wpadki, a tutaj grafik, który robił tę ozdobę, nie za bardzo wiedział, gdzie ma być białe, a gdzie ma być czerwone, ale jest to też bardzo ciekawy przykład. Tu jest oczywiście taka malutka podstawka pod filiżankę, proszę zwrócić uwagę, tak to wygląda i też jest to pełna manifestacja e, historii Polski, ponieważ mamy tak, jedno polskie godło, drugie polskie godło, tu mamy flagę, tą, o której wspomniałem, czerwoną z pięknym orłem, a tutaj mamy wizerunek księcia Poniatowskiego, także jest to też bardzo, bardzo, bardzo ciekawy patriotyk. Jeżeli chodzi o te takie znaki, które były zawsze w symbolice narodowej, proszę zobaczyć, bardzo ładne pudełeczko. I mamy kolczyki damskie, gdzie właśnie też jest piękny trójpolowy wizerunek godła państwowego i w tym momencie jeszcze też jest to ciekawe, zostało to wykonane przez jubilera w Koźminie i jest napis po polsku Koźmin i jest Koszmin też po niemiecku i pisze, że był to zakład, który się znajdował właśnie w Koźminie, a jest to też bardzo piękna tak zwana e, patriotyczna biżuteria.
Oczywiście coś bliżej tutaj naszych stron, proszę bardzo, jest to znaczek, który dopiero niedawno wszedł, wszedłem w jego posiadanie. Jest to Gimnazjum Rydzyna Sułkowskich. Też bardzo ciekawy symbol, właśnie orzeł, który rozpościera skrzydła ochraniające to gimnazjum, tak jak podobnie tam pokazywałem kraj. Był to, był, jest to element, który jest troszeczkę uszkodzony. Nie wiem, czy był mocowany na czapkach gimnazjalistów, czy był mocowany na jakichś przedmiotach do nich należących, ale jest to na pewno ciekawy tutaj regionalny patriotyk. I oczywiście chciałem pokazać też łyżeczkę. No, możemy mieć bardzo ładną łyżeczkę, jest srebro, jest ładna, ażurowa i oczywiście w medalionie czołowym znajduje się wizerunek orła, czyli też kolejny sposób, jak można tym orłem, tymi normalnymi naszymi godłami państwowymi przyozdobić przedmioty codziennego użytku. I pamiętajmy o tym, żeby zawsze flagę i godło szanować, bo jest to bardzo istotne w historii danego narodu. Bardzo uprzejmie dziękuję.